Już dawno nie było tak głośno o milczeniu. Po tym jak Karol Nawrocki na forum ONZ przypomniał, że milczenie jest zachętą dla prześladowcy, nagle zrobił się szum wokół ukraińskich szans na wygranie wojny. To, że dziś nie mówi się już ciszej nad tą trumną, może być największym sukcesem nowojorskiego szczytu. Ekspres Plus, Rafał Patra. Ruszamy!
W plusie podsumowanie czterodniowej wizyty Karola Nawrockiego w USA. Wierzę, że spotkania na marginesie Zgromadzenia Ogólnego ONZ przyniosą Polsce dobre rezultaty, podkreśla prezydent. Sceny we Wrocławiu. Samochód w spektakularny sposób wzbił się w powietrze, ominął zaparkowane auto, po czym runął na ziemię i uderzył w słup energetyczny. Po raz pierwszy udało się spowolnić postęp ciężkiej dziedzicznej choroby neurologicznej pląsawicy Huntingtona. Powiemy, na czym polega terapia. Czesi i Bułgarzy w sensacyjnym półfinale Mistrzostw Świata w siatkówce. Nasi sąsiedzi z południa pokonali w ćwierćfinale Iran, a Bułgarzy wygrali z Amerykanami.
Wojny, konflikty i coraz mniej stabilna sytuacja na świecie. No, te zagadnienia zdominowały obrady Zgromadzenia Ogólnego ONZ. W Nowym Jorku wybrzmiał także polski głos, bo o problemach współczesnego świata z mocą mówił też prezydent Karol Nawrocki. Zwracał uwagę przede wszystkim na zagrożenie ze strony putinowskiej Rosji, starającej się coraz usilniej podważać światowy porządek.
Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych w Nowym Jorku wpisuje się w aktywność Karola Nawrockiego na forum międzynarodowym.
Położyłem akcent na kilka najważniejszych fundamentów w zakresie i agresji rosyjskiej na Ukrainę, i zagrożeń wojną hybrydową, i złamaniem polskiej granicy powietrznej przez rosyjskie drony.
Jak dodał prezydent Nawrocki, zgromadzenie ONZ w Nowym Jorku było okazją do przedstawienia na szerokim forum polskiego punktu widzenia i zabiegania o nasze interesy.
Pokazuje to dużą aktywność, dużą intensywność działań pana prezydenta. Na pewno będziemy jeszcze realizowali tego typu działania.
Jednym z najważniejszych problemów z perspektywy Warszawy jest rosyjska agresja na Ukrainę i wojna tocząca się za naszą wschodnią granicą od ponad 3 lat. Nie jest tajemnicą, że zakończenie działań zbrojnych na Ukrainie jest jednym z priorytetów prezydentury Donalda Trumpa.
It's not making Russia look good.
To nie sprawia, że Rosja wygląda dobrze, to sprawia, że wygląda źle.
It's making them look bad. No matter what happens from here on out, this was something that should have taken a matter of days, certainly less than a week, and they've been fighting for 3.5 years.
Bez względu na to, co stanie się dalej, było to coś, co powinno zająć kilka dni, a na pewno mniej niż tydzień. Walczą ze sobą od 3,5 roku.
Amerykański przywódca po raz pierwszy tak wyraźnie zaakcentował możliwość ukraińskiej wygranej i odbicia zajętych przez Rosjan terytoriów. Donald Trump w Nowym Jorku spotkał się m.in. z Wołodymirem Zełenskim, a jak donosi Wall Street Journal, amerykański prezydent nie tylko otrzymał najnowsze dane wywiadowcze na temat sytuacji na froncie, został także poinformowany o planowanej nowej ukraińskiej ofensywie.
XXI wiek obfituje w nowinki techniczne. Pojawiły się elektryczne rowery, hulajnogi, plecaki umożliwiające przenoszenie się w powietrzu, no i oczywiście drony. A we Wrocławiu pojawił się latający samochód, chyba prototyp. Wzniósł się w niebo, przeleciał nad innym, tradycyjnie zaparkowanym. No, krótki to był lot, ale pierwsze koty za płoty, a dokładniej to nawet w płoty.
Albo tak, albo Wrocław tęskni za sezonem skoków narciarskich, a przynajmniej jeden wrocławianin, bo już postanowił sobie poskakać i to nie wysiadając z auta. Wraz z samochodem Audi wyszedł z progu na kamieniach, przeleciał nad wiwatującym Volkswagenem i lądował telemarkiem na słupie wysokiego napięcia. Poproszę o replay. Atmosfera zrobiła się tak elektryczna, że w pobliskich zabudowaniach zabrakło prądu na kilkadziesiąt minut. Niestety nie padł rekord świata, ale na pewno rekord skoczni, bo w tym miejscu jeszcze nikt tego nie próbował. W nocy został częściowo przywrócony ruch graniczny z Białorusią. Dotyczy zarówno transportu samochodowego, jak i pociągów towarowych. Jak twierdzi MSWiA, utrzymanie ograniczeń na pozostałych przejściach granicznych jest spowodowane utrzymującymi się wciąż zagrożeniami hybrydowymi ze strony Białorusi i Rosji. Granica polsko-białoruska została zamknięta o północy z 11 na 12 września z uwagi na rosyjsko-białoruskie manewry wojskowe Zapad 2025. Na przejazd od strony Polski czekało ponad 130 tirów. Ile z drugiej strony nie wiadomo. W kolejce elektronicznej zgłoszonych jest ponad 3000 samochodów osobowych, które chcą wjechać do Polski. Póki co ruch odbywa się płynnie i bez utrudnień. Do nietypowego zdarzenia zostali wezwani strażacy z OSP w Tenczynku w Małopolskiem. Nietypowego, bowiem zgłoszenie dotyczyło pszczół latających wokół jednego z paczkomatów. A że wieść gminna niesie, gdzie pszczoły, tam i miód, trop tajemniczego kręcenia się owadów w tym konkretnym miejscu musiał mieć związek z miodem. Okazało się, że w jednej ze skrytek znajdowała się uszkodzona paczka z rozlewającym się pszczelim produktem. Strażacy paczkę przekazali kurierowi i posprzątali paczkomat z resztek miodu. Tym razem mieli słodką robotę.
To się nazywa wyżerka. Ten grill wykarmił blisko 2,5 tysiąca głodomorów. Ekspres zaraz sprawdzi, czy na pewno nic tam dla nas na dnie nie zostało. A po jedzeniu zjedziemy sobie na nartach i to z samego Everestu. A co? Jedziemy.
Trwa tydzień mody w Mediolanie. Luksusowa marka Fendi prezentuje barwną i zaskakującą kolekcję na wiosnę, lato 2026. Kwiaty i intensywna paleta kolorów zdominowały wybieg. W Gdyni trwa 50. Festiwal Polskich Filmów Fabularnych. Bogusław Linda potwierdził wcześniejsze doniesienia. Zamach na papieża to ostatni film w reżyserii Władysława Pasikowskiego, w którym aktor zagrał główną rolę. Lionel Messi zdobył 2 gole, a Inter Miami pokonał New York City FC aż 4-0. Argentyński gwiazdor objął prowadzenie w klasyfikacji strzelców i zapewnił drużynie udział w fazie play-off.
Zaczyna się od problemów z pamięcią i częstych, niczym niepowodowanych zmian nastroju. Skończyć może się całkowitą utratą samodzielności. Choroba Huntingtona kompletnie niszczy układ nerwowy i bardzo uprzykrza życie choremu. Nadzieję niosą lekarze z Wielkiej Brytanii i opracowana przez nich nowa, eksperymentalna terapia.
Gdy u Jacka May Davisa zdiagnozowano chorobę Huntingtona, był to dla niego praktycznie wyrok. To schorzenie, na które dotychczas nie było lekarstwa, a które prowadzi do śmierci w ciągu około 20 lat od pojawienia się pierwszych objawów. Ale nowa terapia genowa wykazała aż 75% spowolnienie działania choroby.
Jestem zachwycona, że mamy teraz potencjalne leczenie tej naprawdę wyniszczającej choroby. Osoby z chorobą Huntingtona będą mogły dłużej zachować sprawność, będą mogły dłużej pracować, dłużej być niezależne.
Does make the future seem a little bit brighter, but it's definitely going to help.
To rzeczywiście sprawia, że przyszłość wydaje się nieco jaśniejsza.
You know, it's definitely going to help with knowing that I have got more time here than perhaps I first thought.
Mam więcej czasu niż początkowo się wydawało.
Terapia ma dać pacjentom dłuższe i lepszej jakości życie. Takie wiadomości ze świata medycyny uwielbiamy przekazywać. Chcecie Państwo wiedzieć, co powinniście nosić wiosną i latem przyszłego roku? Jeśli tak, zwróćcie Wasze oczy na Mediolan, bo tam trwa tydzień mody, gdzie swoje pomysły prezentują najwięksi tego świata. Ten strój całkiem nam się podoba. Ten też niczego sobie. No ale przecież każdy projektant musi się czymś wyróżnić, więc muszą być też takie kwiatki. Albo człowiek worek. No dobra, pani w czerwonej sukni wynagradza nam dwie poprzednie kreacje. A tu co się dzieje? Dlaczego niepokoimy tych państwa w lesie? Ano dlatego, że to lasy w Szkocji, a samozwańcze afrykańskie plemię zajęło je bez niczyjej zgody i wiedzy. I mimo że władze wydały drugi już nakaz eksmisji, wódz Kofi, preferujący raczej tytuł króla Atehehe, nic sobie z tego nie robi.
The tents cannot be touched by any foreigner.
Namiotów nie może dotknąć żaden obcy, bo wszystko jest święte.
Everything is sacred. Even those people you call authorities or whatever, I instructed them, I commanded them, move.
Nawet ci ludzie, których nazywacie władzami, czy jakkolwiek to brzmi. Chcemy tu po prostu dziś spać, chcemy tu zamieszkać.
I slept for me.
To jest ziemia, którą dał nam Bóg i tu mieszkamy.
Władze są bezradne, a grupa zapowiedziała, że opuści teren dopiero gdy otrzyma przesłanie od Stwórcy. Ten król to jednak uparty.
Zamach na papieża, trzymający w napięciu thriller o tajnej operacji służb specjalnych, już od jutra będzie można oglądać w kinach. To historia inspirowana prawdziwymi wydarzeniami i postaciami. Nawiązuje do zamachu na Ojca Świętego Jana Pawła II.
On jest celem.
Akcja filmu Zamach na papieża w reżyserii Władysława Pasikowskiego, twórcy takich produkcji jak Kroll czy Psy, rozgrywa się w 1981 roku, kiedy Kreml wydaje rozkaz zlikwidowania papieża Jana Pawła II.
Wykonawcą będzie Turek Ali Akça. Bruno, kapitan Konstanty Brusicki. W wojnie szyfrowej trafił generała z 700 metrów.
Do tajnej operacji włączony zostaje były snajper Konstanty Bruno Brusicki, w tej roli Bogusław Linda.
Co jeśli? Masz córkę, Justynę. Znam jednego z boka, który się nią zajmie.
Jego zadaniem jest zatuszowanie śladów i eliminacja zamachowca Alego Akczy.
Będziemy mieli
Jaką rolę odegra? Czy jego wybory wpłyną na przebieg tego przełomowego wydarzenia? Wszystko wyjaśni się już jutro, kiedy film trafi do kin.
Inna była umowa.
Muzyka i twórczość Krzysztofa Pendereckiego ponownie na Górnym Śląsku. Międzynarodowy Festiwal imienia Krzysztofa Pendereckiego Poziom 320 w Zabrzu promuje i przypomina największe dzieła stworzone przez tego wybitnego kompozytora i dyrygenta. Tegoroczne wydarzenie odbędzie się pod hasłem AI Rex i poświęcone będzie roli sztucznej inteligencji w sztuce. Koncerty odbędą się od 30 października do 7 listopada, m.in. w kopalni Guido w Zabrzu i Filharmonii Śląskiej w Katowicach. Na pasję nigdy nie jest za późno, a jeśli interesuje Państwa film czy fotografia, warto wybrać się na tegoroczną edycję festiwalu Fotorama 2025. Już w październiku Warszawa na 2 dni zamieni się w stolicę pasjonatów historii utrwalonych na nośnikach cyfrowych. W programie m.in. prelekcje, warsztaty i fotospacery. W sumie 70 wydarzeń. Festiwal odbędzie się od 16 do 17 października na Stadionie Narodowym w Warszawie.
Wszystkie oczy na Nowy Jork. To tam dyskutowano ostatnio na forum ONZ, ale nie wszystko od razu przebiło się do opinii publicznej. Nie każdy wiedział, że rekordowo długie przemówienie Donalda Trumpa mogło być spowodowane awarią promptera. Z nim być może trwałoby krócej. Albo nie doszłoby do niego wcale, bo jak ujawnił prezydent Stanów Zjednoczonych, podczas szczytu miała miejsce próba sabotażu. Posłużono się w niej ruchomymi schodami.
O problemach technicznych na szczycie ONZ świat dowiedział się już na początku przemówienia Donalda Trumpa.
And I don't mind making the speech without a teleprompter because the teleprompter is not working.
Nie mam nic przeciwko wygłoszeniu tego przemówienia bez promptera, ponieważ prompter nie działa.
I can only say that whoever's operating this teleprompter is in big trouble.
Mogę tylko powiedzieć, że ktokolwiek obsługuje ten prompter, ma teraz duże kłopoty.
Donald Trump mówi o potrójnym sabotażu, bo oprócz promptera, który wyświetla tekst dla mówcy, awarii uległy ruchome schody, którymi jechał wraz z żoną. Prezydent w mediach społecznościowych napisał, że cudem z nich nie spadli. Jako trzeci element wymienił awarię nagłośnienia, przez co inni przywódcy nie słyszeli tego, co mówi prezydent USA. Cóż, jak widać, nawet w ONZ nie można czuć się bezpiecznie.
Hello, Madam First Lady. Thank you very much.
Sezon na grillowanie w Polsce powoli dobiega końca, a w Republice Południowej Afryki dopiero się rozkręca. Tutaj miłośników kiełbasek i innych mięsnych wyrobów nie brakuje. Blisko 2,5 tysiąca osób spotkało się na stadionie Loftus Versfeld w Pretorii, by wziąć udział w biciu rekordu Guinnessa w pieczeniu i jedzeniu kiełbas. Obecny rekord wynosi 2220 i został ustanowiony w Japonii 2 lata temu. Wyniki wielkiego grillowania poznamy w weekend. Wtedy wyjaśni się też, kto ile zyskał na wadze.
Czyli nic nie zostało. W najbliższych dniach Polska pozostanie pod wpływem wyżu znad Skandynawii i to jest dobra wiadomość. Dzięki temu weekend będzie pogodny z przewagą słońca. Słaby deszczyk popada tylko miejscami. Temperatury nie przekroczą 17 stopni. W sobotę słońce najmocniej zaświeci na południu kraju. W pozostałych regionach zachmurzenie umiarkowane. Na termometrach od 14 stopni na Podlasiu do 17 na zachodzie. W niedzielę na ogół pogodnie z dużą dawką słońca na południowym zachodzie. Z kolei mieszkańcy Podlasia mogą spodziewać się słabych opadów deszczu. Najcieplej na zachodzie 17 stopni. W poniedziałek zachmurzenie przeważnie umiarkowane, więcej chmur pojawi się na północnym wschodzie, tam też możliwy deszcz. Temperatury od 15 do 17 stopni. Sensacja goni sensację w Mistrzostwach Świata Siatkarzy. Awans do półfinału Polaków i Włochów nie był niespodzianką, ale pozostałe rozstrzygnięcia to już tak. Do strefy medalowej przebojem wdarły się reprezentacje Bułgarii i Czech. Jedna z tych drużyn zagra w wielkim finale. No, kto by się tego spodziewał?
Mieli nie wyjść z grupy, tymczasem meldują się w półfinale mundialu.
Galabov.
Łatwo jednak nie było. Pierwszy set, zgodnie z przewidywaniami, padł łupem Iranu.
Asha with the bump.
Czesi jednak wrzucili drugi, a potem trzeci bieg. I jak już się rozpędzili, wygrali kolejne 3 sety. Dla Czechów to historyczne osiągnięcie, a mogą zajść jeszcze dalej.
Czechia turn it on and steal the second set.
W półfinale czekają już na nich Bułgarzy, którzy także niespodziewanie pokonali Stany Zjednoczone. W drugim pojedynku o finał Polska zmierzy się z Włochami. Oba mecze zaplanowano na sobotę. Kojarzycie Państwo tego człowieka? Na pewno tak. Lionel Messi w wieku 38 lat nadal zachwyca, a przy okazji wprowadza swój zespół do fazy play-off, bo właśnie dzięki dwóm bramkom i asyście Argentyńczyka Inter Miami pokonał New York City FC aż 4-0.
Messi, on he goes, Messi!
Messi z 24 bramkami jest liderem klasyfikacji strzelców Ligi MLS. Jego zespół zajmuje trzecie miejsce w ligowej tabeli.
Miami have clinched a place.
Leo Messiego wycenia się obecnie na 18 milionów dolarów. A ile może kosztować deskorolka?
Okazuje się, że 1 150 000 dolarów, ale to deskorolka nie byle jaka, bo taka, na której słynny Tony Hawk wykonał po raz pierwszy historyczną ewolucję. 2,5 obrotu wokół własnej osi. Dla miłośników desek na kółkach to prawdziwy rarytas.
Mam nadzieję, że ktokolwiek ją wylicytował, będzie to dla niego coś znaczyło, a nie będzie to tylko przechwałka, że ma więcej pieniędzy niż ktoś inny. Mam nadzieję, że skateboarding w jakiś sposób rezonował w jego życiu.
Tego się nie dowiemy, bo dom aukcyjny tożsamości kupującego nie ujawnił, ale może za rok rzuci wyzwanie legendzie i zrobi 3,5 obrotu? Kto wie?
Nie, ta deskorolka to i tak tani gips, bo narty Andrzeja Bargiela będą warte o wiele więcej. Polski ski alpinista jako pierwszy na świecie wszedł na Mount Everest, to prawie 9000 metrów nad poziomem morza, i zjechał sobie z wierzchołka jakby nigdy nic. Żeby było trudniej, to nie wspomagał się dodatkowym tlenem. No, kolejny dzień w biurze. A Bargiel to uparty góral. Zawziął się na ten Everest i za trzecim razem dał mu w końcu radę. Poprzednio szyki krzyżowały mu obfite deszcze i silny wiatr, ale teraz góra wywiesiła białą flagę. Pewnie już nie miała siły zmagać się z tym zawziętym Zakopiańczykiem. No, góra z górą się nie zejdzie, ale widz Republiki prędzej czy później trafi na nasz główny serwis. Dzisiaj startuje codziennie o 19 i serwuje kompleksowe podsumowanie dnia. Polecamy go i dziś.
Mokra robota. Świadectwo więźnia politycznego. Ministerstwo Prawdy.
Prawda to jedyna waluta, jaka w Domu Wolnego Słowa ma dla nas wartość. I dlatego to prawda jest orężem, za jaki chwyci za chwilę Miłosz Kłeczek. Proszę pozostać przed telewizorami. Do zobaczenia jutro.